Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Krzychu. W dzisiejszym odcinku w dalszym ciągu porobimy sobie zadanka z trybu projektowania. Pokażę Państwu, jak tym razem możemy uwzględnić podkwerendy w naszym trybie projektowania, w jaki sposób możemy taką naszą kwerendę sobie zrobić. Jak zwykle na samym początku pragnę Państwa zaprosić do korzystania z, ze strony tutaj Epistemi, podstrona informatyka, tutaj kurs bazy danych, no i tutaj mamy, prawda, staram się na bieżąco wrzucać wszystkie materiały, które właśnie w tym kursie tutaj przerabiamy. Także zapraszam na podstronę matematyka, tutaj także mamy kurs, no i GitHub, no tutaj oczywiście repo się nazywa databases, tutaj także mogą Państwo znaleźć pliki, chociaż część z tych plików będę musiał jeszcze zamienić, ponieważ tam znalazłem jeszcze parę błędów, także, ale to już w wolnym czasie. Dobrze, przejdźmy w takim razie, drodzy Państwo, do naszego trybu projektowania. Tutaj mamy, drodzy Państwo, kwerendę naszą pierwszą w trybie projektowania. Przypominam, jak się tworzy tryb projektowania. Klikamy sobie tworzenie, klikamy projekt kwerendy, w następnej kolejności tutaj dodajemy, no i tutaj oczywiście łączymy. W zależności w tym wypadku to jest akurat klucz obcy, jest tak naprawdę wiele w tej naszej tabeli przedmiot, w tym wypadku I D naszych uczniów, no i tutaj jeszcze łączymy z I D ucznia, I D ucznia. Pokażę jeszcze Państwu tą tabelę. W tej tabeli uwzględniłem właśnie sobie I D ucznia, no i tak naprawdę większość przedmiotów, większość ważniejszych przedmiotów, z których właśnie ten uczeń ma konkretne oceny. No i przejdźmy do naszej kwerendy pierwszej. Zatem kontynuując, co my tutaj tak naprawdę mamy wybrać? Mamy wybrać imię oraz nazwiska uczniów z najwyższymi możliwymi ocenami. Jaka jest najwyższa możliwa ocena? No w polskim systemie nauczania jest to oczywiście szóstka, prawda? Czyli moglibyśmy tak naprawdę napisać where ocena się równa sześć, ale załóżmy, że my tej maksymalnej oceny nie znamy. No i my chcemy tak naprawdę wyświetlić tych uczniów z tą maksymalną oceną. Co wówczas tutaj robimy? Wówczas, drodzy Państwo, wybieramy pole imię, pole nazwisko oraz pole ocena z tych naszych trzech tabel. One są już połączone, więc możemy tak zrobić. No i w tym wypadku przy polu ocena w kryteriach dajemy sobie naszą podkwerendę, czyli where ocena w tym wypadku to się równa, no i tutaj mamy naszą podkwerendę. W jaki sposób ta nasza podkwerenda wygląda? Sprawdźmy sobie. Wybieramy maksimum z w tym wypadku naszego pola ocena, nazywamy to jako max, no i z, wybieramy to z tabeli przedmiot, czyli nasze pole ocena z tabeli przedmiot. W ten sposób zostanie tak naprawdę zwrócony tylko jeden rekord. Możemy sobie sprawdzić działanie tej kwerendy. Ona jest dosyć prosta, także wydaje mi się, że tutaj nie będzie akurat zbytniego problemu. Tutaj widzimy, drodzy Państwo, że zostali, zosta-, zostali zwróceni uczniowie Krzysztof, Mazur oraz Mateusz, który właśnie nie ma określonego nazwiska. To było przydatne przy left czy tam right joinie, jak sobie to omawialiśmy. Dobrze, przejdźmy w takim razie do naszej kwerendy drugiej. W naszej kwerendzie drugiej w W trybie projektu wybieramy sobie imię, nazwisko, ocena. No i w tym wypadku, drodzy Państwo, chcemy tak naprawdę zwrócić tych uczniów, których imię zaczyna się od litery K lub też zaczyna się od litery M. No i chcemy tak naprawdę zwrócić tych uczniów, których właśnie imię zaczyna się na K lub M, których w tym wypadku średnia ocen jest możliwie największa. W jaki sposób to zrobimy? Drodzy Państwo, to zadanie można zrobić w ten sposób, że właśnie pogrupujemy sobie według imienia, nazwiska, no i także zrobimy sobie tutaj w tym wypadku nasze wyrażenie równe średnia dla pola ocena. Wówczas wyliczymy sobie średnią ocen dla danych uczniów i posortujemy to wszystko malejąco. W ten sposób otrzymamy, prawda, niejako taką listę uczniów z najwyższymi możliwymi średniami od góry. W następnej kolejności wybieramy sobie tylko tych uczniów, czyli like, których imię zaczyna się od litery K lub też imię zaczyna się od litery M. No i chcemy zwrócić tylko dwóch tych uczniów, których imię zaczyna się na K lub M, mając, mających najwyższą średnią. Czyli w tym wypadku zwrócimy sobie dwa nasze rekordy. No i sprawdzimy. No i jest to Krzysztof Mazur, średnia cztery sześć oraz Mateusz, prawda, bez nazwiska, no dla którego średnia jest równa trzy sześć. W takim razie, drodzy Państwo, przejdźmy sobie do naszej kwerendy trzeciej. W naszej kwerendzie trzeciej co tak naprawdę będziemy robić? W naszej kwerendzie trzeciej jest to kwerenda pomocnicza do naszej kwerendy, kwerendy czwartej. Jest to tak naprawdę kwerenda pomocnicza do naszej kwerendy czwartej, dlatego może zacznijmy od niejako zdefiniowania sobie polecenia dla naszego, dla naszej kwerendy czwartej. Chcemy, drodzy Państwo, wybrać wszystkich uczniów, których średnia ocen jest większa od średniej ocen klasy pierwszej, klasy pierwszej A. W jaki sposób to, drodzy Państwo, robimy? To zadanie można tak naprawdę rozwiązać na parę różnych sposobów. Ja zaprezentuję Państwu tutaj sposób z użyciem podkwerend. No i w jaki sposób to zrobimy? Najpierw tworzymy sobie kwerendę pomocniczą, kwerendę trzecią, w której wybierzemy sobie tak naprawdę średnią ocen dla klasy pierwszej A. Żeby to wykonać, musimy sobie pogrupować na samym początku według naszej klasy. No i tak naprawdę wy- wybrać tą klasę pierwszą A, czyli w kryteriach do pola klasa dajemy pierwsza A. No i tak naprawdę wybieramy tylko jedną, tylko jedną wartość z właśnie naszego pola ocena w tym wypadku. No i jest to oczywiście średnia z sumy tych ocen dla tej klasy. Tak, zauważmy, że właśnie zwracamy tylko to jedno pole, możemy sobie to zobaczyć. No i widzimy, jest tylko jedna wartość, czyli dokładnie to, co chcemy otrzymać w przypadku podkwerend. Pamiętajcie, drodzy Państwo, że w przypadku podkwerend, jeżeli nie używamy słowa kluczowego in, to wówczas nie rozważamy zbioru i rozważamy tylko jedną możliwą wartość, do której właśnie będziemy tak naprawdę przyrównywać. Więc ta kwerenda, w tym wypadku kwerenda trzecia, musi nam zwrócić tylko jedną wartość, będącą średniej dla klasy pierwszej A. Dlatego także musimy tutaj właśnie pogrupować, by móc użyć naszej funkcji średnia. Dobrze, czyli tutaj przejdźmy w takim razie do naszej kwerendy czwartej, czyli wybieramy wszystkich, wszystkie imię, imiona oraz nazwiska uczniów, których w tym wypadku średnia ocen jest większa od średniej ocen klasy pierwszej A. Drodzy Państwo, czyli w takim razie Pogrupujemy według imienia, nazwiska oraz oceny. No i tutaj w tym wypadku ro- robimy sobie średnią z naszych ocen dla danego ucznia, prawda? Czyli mamy w tym wypadku już średnią ocen dla każdego imienia, nazwiska, ponieważ względem imienia oraz nazwiska pogrupowaliśmy sobie tak naprawdę, więc ta średnia jest liczona niejako z sumy ocen dla danego ucznia. W dalszej kolejności, mając już określoną tą średnią, chcemy, by ta średnia była większa, no właśnie od czego? No i drodzy Państwo, tutaj tak naprawdę daliśmy sobie dokładnie naszą kwerendę trzecią, czyli tak naprawdę możemy, drodzy Państwo, pokażę Państwu, jak to się można fajnie zrobić. Po prostu klikamy sobie właśnie w widok S Q L, kontrol A, kontrol C, no i w następnej kolejności przechodzimy do naszej kwerendy kolejnej, w której wykorzystujemy nasze podzapytanie, no i w tym wypadku byśmy sobie wkleili naszą kwerendę pomocniczą. No i tutaj właśnie mamy, że wybieramy właśnie średnią z naszych ocen jako średnia ocen z tabeli uczniowie, łączymy, prawda, ze wszystkimi naszymi tabelami, no i grupujemy według klasy, gdzie klasa w tym wypadku jest równa pierwsza A. No i czyli w takim razie wiemy, że to nam zwróci jedną wartość, wartość średniej dla naszej klasy pierwszej A. No i ta nasza ocena, y, średnia z ocen dla danego ucznia będzie większa. Czyli zapisujemy, uruchamiamy, no i widzimy, są dwójka uczniów się zwróciła, jest to Agata Warchalk oraz Krzysztof Mazur, drodzy Państwo, którzy właśnie mają tą średnią większą niż cała klasa pierwsza A. Dobrze, w takim razie, drodzy Państwo, to by było w tym odcinku na tyle. Jest to także zarazem ostatni odcinek z podkursu maturalnego bazy danych, kursu maturalnego z matury z informatyki. W takim razie, drodzy Państwo, jak zwykle bardzo Państwu dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się, cześć.